A w faktach wracamy do cyklu tematów podsumowujących dziesięcioletnią obecność Polski w Unii Europejskiej. Które projekty unijne się nie udały? Ile ich było na Dolnym Śląsku, a które budzą największe kontrowersje? To sprawdza Łukasz Ciona.
W Górach Kamiennych władze Głuszycy chciały budować stację narciarską. 1,5 miliona złotych dostały z Unii Europejskiej. Udało się wybudować restaurację. Na kolej linową zabrakło pieniędzy. Złe oszacowanie własnych możliwości to największy problem, mówi Katarzyna Koper z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego.
Najczęstsze przyczyny to tak naprawdę sytuacja finansowa. Moment składania wniosku jest to moment pewnej analizy stanu na dzień składania wniosku. Niestety finanse, zmiany w przychodach gmin na przykład spowodowały, że pewne projekty musiały zostać na przykład oddalone w czasie.
Ale projektów, które otrzymały dofinansowanie z Unii Europejskiej i nigdy nie doczekały się realizacji, jest na Dolnym Śląsku bardzo mało, zaledwie 18 z ponad 1200. Przez 10 lat Dolny Śląsk otrzymał ogromną finansową pomoc z Unii Europejskiej. Dzięki pieniądzom z Unii zrealizowano na Dolnym Śląsku prawie 11 tysięcy projektów. Wartość ich dofinansowania wyniosła prawie 24 miliardy złotych. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych projektów dofinansowanych ze środków unijnych jest platforma internetowa e-Dolny Śląsk, która otrzymała 53 miliony złotych dotacji. Zdaniem jej przeciwników jest za droga i zupełnie niepotrzebna, bo powiela inne strony internetowe. Spory co do realizacji i zawartości projektu ciągle trwają i nie wiadomo, kiedy się zakończą. Zdaniem Jerzego Michalaka, wicemarszałka województwa dolnośląskiego, projekt należy poprawić. Dr Krzysztof Biegun z Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu jest zdania, że Dolnoślązacy dobrze wykorzystują unijne dofinansowania, ale należałoby usprawnić proces ich przyznawania.
Dużo lepiej byłoby, żeby urzędnicy byli rozliczani z efektywności projektów, które zostały zrealizowane, z tego, czy one są trwałe i rzeczywiście przyczyniają się do rozwoju regionu, czy do realizacji celu samego projektu, a nie z tego, że do końca grudnia trzeba określony procent funduszy wydać, niezależnie od tego na co i w jaki sposób.
Fakty, Łukasz Ciona.